Cześć, mam przed sobą czytnik PocketBook Verse Pro i w tym filmie zaprezentuję działanie funkcji T T S, czyli czytania na głos. No, otwieramy e-booka w języku polskim. Wywołujemy menu i wybieramy opcję na głos. Tu mam domyślnie aktywowany polski głos Aneta.
Monteagle i brat jego Tomasz Monteagle z kawalerem Poncekiem występują jako ludzie szlachetni. Nieustraszony decydent potyka się z olbrzymim Bretanem, panna rozkosz życia figielki płata, wdowa spokojnicka zawodzi miłosne intrygi, a cesarzowa kocha się zapamiętale w swoim masztalerzu, a to wyborne, powiadam ci, braciszku.
Wstrzymam. Tu mamy opcję tempa odtwarzania. Dajmy trochę szybciej.
Piękniejsza książka na świecie i ze stylu i z konceptu. Tu rycerze jedzą i śpią pokotem, umierają w łóżkach uczciwie i testamenty robią przed śmiercią i tysiąc innych rzeczy robią porządnie, jak należy, o czym w innych książkach ani słowa nie znajdziesz. Ale mimo to, nie zaszkodziłoby wcale wsadzić pana autora jednak do ciupy na całe życie za rozmaite głupstwa, które z umysłu tam powsadzał. Weź no ją do siebie i przeczytaj, mój braciszku, a obaczysz, czy nieprawdę mówię.
Tutaj możemy
I owszem, przeczytam Kalitenikum, rzekł Cyrylik. Ale cóż teraz zrobimy z tym wesołym drobiazgiem?
regulować dźwięk.
E, przecież to nie mogą już być dzieła rycerskie. Mądrze powie ksiądz, to pewno ja coś poet powie. Otworzył teraz pierwszą lepszą pod ręką małego formatu książeczkę i znalazł w niej Dianę de Montenay oraz czterdzieści czwartych.
Tu możemy zwinąć panel sterowania. Ponownie wywołać.
E, to tam biedactwo może unieść wszystko ognia, lepiej myśląc, że wszystkie te małe książki były tego rodzaju.
Tym przyciskiem możemy zamknąć.
To maleństwo nie może tyle złego narobić, co te pikanty rycerskie, to przynajmniej trzyma się jako tako zdrowego rozumu i nikomu go nie wyposzlawi. O, mój dobrodzieju, wtrąci się siostrzenica, lepiej każcie i to wszystko spalić, bo to znów bieda z tego będzie, jeśli się wuj z tej swojej rycerskiej wariacji wyliże, a zajrzy, broń Boże, do nich, to gotowa go wziąć ochota zrobić się kaskarzem i biegać po łąkach i lasach, przygrywając na fujarze.
Tu,
A to by może gorzej jeszcze było, niż żeby się rozchorował na poeta, bo to powiadają, że ze wszystkich wariacji ta najbardziej uparta i najcięższa do wyleczenia. Nasz osiądź słuszny.
tutaj mamy opcję, możemy wyświetlić dostępne głosy.
Ani słowa, odpowie ksiądz, lepiej i to wujaszkowi spod nóg usunąć.
Możemy pobrać yy, nowe pakiety głosowe w języku, w różnych językach, od arabskiego po tajski.
Zacznijmy więc.
Tak, wybieramy głos Leny. Inicjujemy pobieranie.
No, tak wygląda mniej więcej. Otwórzmy sobie e-booka w języku niemieckim i możemy też uruchomić funkcję. O, i mamy zainstalowany głos Lena.
Schweren Regentropfen, die einzeln zu fallen begannen, ins Gesicht schlug und ungestüm in den mächtigen, bis an den Ärmelgurt wallenden Bart wühlte, der fast die ganze breite Brust des alten Mannes mit glänzendem Silberweiß bedeckte. Endlich stand er auf und schritt einige der Marmorstufen nieder. Sie kommen, sagte er. Es wurde das Licht einer Fackel sichtbar, die sich rasch von der Stadt her dem Tempel näherte. Man hörte schnelle, kräftige Schritte, und bald danach stiegen drei Männer die Stufen der Treppe herauf. Heil, Meister Hildebrand, Hildens Sohn, rief der voranschreitende Fackelträger, der jüngste von ihnen, in gotischer Sprache mit auffallend melodischer Stimme, als er die lückenhafte Säulenreihe des Pronaos, der Vorhalle,
T T S obsługuje działanie tle, w tle. Wystarczy, możemy sobie kliknąć przycisk Home. Tu mamy zaznaczone, że usługa dana. Możemy otworzyć inną książkę.
Steckte es in den Ersten, der die geborstene Säule zusammenhielt. Das weiße Licht fiel auf ein akademisch und blaue Augen.
Ukryć panel.
Mitten auf seiner Stirn teilte sich das Licht blonder Haar in zwei lang fließende Lockenwellen, die rechts und links bis auf seine Schultern reichten. Mund und Nase, freilich fast weiß geschminkt, waren von vollendeter Form, ein leichter Anflug Goldrot
No, żeby zakończyć działanie usługi, klikamy przycisk krzyżyk.
Das Mittel. Trug nur weiße Kleider. Eine
O, nie zakończyło.
hielt eine goldene Spange in Grantengestalt auf der rechten Schulter festgehalten und eine römische Tunika von weicher Seide.
O, dopiero po otwarciu tej książki. I to było na tyle, jeśli chodzi o działanie funkcji T T S na czytniku PocketBook Verse Pro.